Witam serdecznie, dziś pokażę przepis na szybką i zdrową surówkę z kalarepy. Do jej przygotowania, tak jak widzisz, potrzebujesz tylko kilka składników, a mianowicie dwie sztuki kalarepy, jedną łyżkę soku z cytryny, ewentualnie jeśli nie masz, możesz wykorzystać jedną łyżkę octu jabłkowego, po jednej łyżce majonezu, jogurtu naturalnego i śmietany osiemnastki. Z przypraw potrzebujemy jedną płaską łyżeczkę pieprzu. Ja wykorzystam pieprz czarny, ale jeśli chcesz podkręcić smak, możesz wykorzystać pieprz zielony. I do smaku potrzebujemy odrobinę soli i cukru. W pierwszej kolejności zajmiemy się kalarepą, którą obierzemy i zetrzemy na tarce o drobnych oczkach. I tak startą kalarepę teraz odsączymy z nadmiaru wody. W oddzielnej miseczce połączymy jogurt, majonez i śmietanę. Dołożymy szczyptę soli. Później jeszcze doprawimy już po wymieszaniu. Płaską łyżeczkę pieprzu i szczyptę cukru. Wszystko dokładnie wymieszamy. Teraz dołożymy jedną łyżkę soku z cytryny. I jeszcze raz wymieszamy. Dolewamy do kalarepy. Przemieszamy, sprawdzimy smak. Odstawimy tak na godzinę do lodówki i surówkę mamy gotową. Jest to najszybsza i najprostsza surówka, jaką możemy zrobić, a zarazem bardzo smaczna i bardzo zdrowa. Jeśli się przepis spodobał, to się bardzo cieszę, zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam i życzę smacznego.